Bolą cię mięśnie, nie możesz się swobodnie poruszać ani obracać, bolą cię stawy. Wtedy pomoże ci Mobilat, szybko i skutecznie. Mobilat łagodzi ból i przywraca sprawność twoim mięśniom i stawom. Mobilat to aktywność. Mobilat w każdej aptece bez recepty.
Dobry wieczór. Zapraszam Państwa do uczestnictwa w krótkiej wieczornej rozmowie o sztuce. Naszymi gośćmi są Zygmunt Duczyński, kierownik artystyczny Teatru Kana, i Dariusz Mikuła, prezes
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Stowarzyszenia Kana. Dobiega końca sezon w szczecińskich teatrach repertuarowych. Chciałem zapytać, czy w rozumieniu Teatru Kana również mieści się pojęcie sezonowości.
No tak, mamy takie prywatne pojęcie sezonowości, choć od kilku lat właściwie pracujemy na okrągło, bez przerwy. No niemniej jednak w tym roku zdarzyło się coś takiego, że musieliśmy jak gdyby zatrzymać wyjazdy. W związku z tym wprowadzamy pojęcie sezon <laughs> po raz pierwszy w Kanie od kilku lat. No i licząc jak gdyby ten sezon od ubiegłego roku, od czerwca do teraz, no to sporo jakby rzeczy się w Kanie zdarzyło.
Spróbujmy podsumować wobec tego te kilkanaście miesięcy.
No między innymi, między innymi było około szesnastu ważnych festiwali, w tym kilka międzynarodowych. Tak może w skrócie telegraficznym, korzystając ze ściągi, bym Państwu o tym opowiedział. Zaczynając od czerwca, zaczęliśmy pobytem na Festiwalu Międzynarodowym Kultury Żydowskiej w Krakowie, potem na Międzynarodowym Festiwalu Malta w Poznaniu graliśmy, potem uczestniczyliśmy w Festiwalu Miast Nadbałtyckich w Szczecinie, potem z kolei był wyjazd do Edynburga, potem festiwal duży międzynarodowy w Nitrze na Słowacji, potem brytyjski festiwal teatrów wizualnych inaugurowaliśmy przedstawieniem Noc ten festiwal, potem jedenaste jesienne spotkania teatralne w Kutnie, potem jedenasta noc teatralna Mezis w Częstochowie, potem kongres Stowarzyszenia Euroregionów w Szczecinie, potem Międzynarodowy Tydzień Teatralny w Białymstoku, organizacja Kontrapunktu, Gorzowski Model O N Z, duża międzynarodowa impreza sztuki i teatralna, Międzynarodowy Warsztat Teatralny w Żninie, Festiwal Teatralny Morf w Płocku i osiemnasty Tydzień Kultury Studenckiej w Koszalinie.
Sądzę, że nie jeden impresario dobrze prosperującej sceny operowej z gwiazdami, która jeździ po świecie, pozazdrościłby wam tak ciasno zapiętego kalendarza.
To znaczy, to znaczy tak, panie Andrzeju, ja mówię tylko o festiwalach.
Padają
Oprócz tego odbyła się duża taka podróż po najważniejszych koledżach, takich renomowanych bardzo po Wielkiej Brytanii. Byliśmy w Cheltenham, byliśmy w Marlborough, byliśmy w Shrewsbury, pokazywaliśmy i Moskwę, Pietuszki, i Noc. Poza tym gościliśmy w ośrodku poszukiwań kulturowych Jerzego Grotowskiego z dwoma przedstawieniami, z wystawą, z dyskusją jakby o teatrze, o poetyce teatru. Poza tym zrobiliśmy kilka imprez tutaj w Szczecinie. No między innymi był Daisuke Yashimoto, Teatr Buto, przepiękne przedstawienie, niezwykle jakby piękna możliwość uprawiania teatru. Poza tym w cyklu Teatry Świata wystąpiła Nastia Lampert, aktorka Teatru Dierewo, z przedstawieniem był ekwadorski tenca, tancerz Wilson Pico z monodramem tanecznym, był Amerykanin Thomas Lebhart, uczeń słynnego Decroix, pokazywał warsztat i swoje przedstawienie o Gertrudzie Stein. Była sesja o korzeniach kultury europejskiej, o Grecji, kult Dionizosa, uczestniczył profesor Łanowski, profesor Mikołajczak i w końcu Kazimierz Braun gościł, prowadził warsztat reżyserski dla instruktorów teatralnych Szczecina.
czy od samych podstaw, dionizyjskich podstaw teatru do, do już współczesności najściślej, najwęziej rozumianej, do niemalże
Tak jest, tak jest, tak jest. No tak, Kana, jak deklarowała, jest nie tylko teatrem, ale również ośrodkiem teatralnym. W związku z tym chcemy nie tylko jak gdyby zajmować się promocją własnych przedstawień i ich produkcją, ale również no, pracować na rzecz jakby upowszechniania nowej świadomości teatralnej. Taki szlachetny cel edukacyjny, żeby po prostu ludzie młodzi e, mogli się zorientować, co piszczy jak gdyby w tej ojczyźnie teatru, jak barwny, jak, jak e, bogaty jest to ogród. W związku z tym pokazujemy no, to, co rzeczywiście uda się e, najciekawszego, co, co e, sprowadzić do Kany. Dlatego taki, taki przedział jak gdyby poetyk od Buto po, po, po ucznia Decroix, po tancerza ekwadorskiego. Wszystko to gdzieś się mieści jak gdyby w jednym wielkim ogrodzie teatralnym i przede wszystkim jak gdyby świadczy również o, o intensywności nowego języka, nowych poszukiwań. A na tym zależy nam szczególnie, żeby ludzie mogli się orientować po prostu, jakie są teraz możliwości teatru, jak ludzie to artykułują, do jakich tradycji się odwołują.
większość waszych poczynań impresaryjnych opiera się na zasadzie wymiany artystycznej. Kana jedzie gdzieś, po czym goście, znaczy gospodarze, którzy was gościli, rewizytują Szczecin.
Aby jeździć, trzeba mieć coś do, do zaoferowania. Przeszliśmy w ten sposób w części naszej rozmowy do produkcji, czyli do planów na przyszłość.
Mhm. Tak.
Już wiem, że zatrzymaliście nieco wasz cykl wyjazdowy, aby zyskać czas na wyprodukowanie nowego spektaklu.
Mhm.
Zatrzymaliście, a zatem nie zarabiacie.
Nie zarabiamy, tak.
Tak, tak, ponieważ nasze wyjazdy są wyjazdami artystycznymi. Mamy okazję być zapraszani przez wiele festiwali. Zygmunt tu już wyliczył. Wiele ośrodków nas zaprasza, prezentujemy warsztaty, ale te wyjazdy są też niestety wyjazdami nastawionymi w pewnym sensie też i na zarobek, ponieważ...
Dlaczego niestety?
<laughs> Znaczy właśnie, dlaczego niestety? E, e, dlatego może i dlatego, ponieważ e, mamy od niedawna, bo już e, no, minie dwa lata na jesieni, mamy swój budynek, swój lokal. E, Lokal musimy utrzymywać, oczywiście wspomaga nas w tym miasto, mamy dotację z, od Rady Miejskiej, ale większość kosztów zabezpieczamy po prostu grając przedstawienia i część z honorariów przeznaczamy na działalność teatralną. Stąd też, gdy jesteśmy zmuszeni, a chcemy przede wszystkim pracować artystycznie i rozwijać się, więc tworzyć nowe przedstawienia, musimy zrezygnować z wyjazdów, bo konieczny jest czas na skupienie, koncentrację, produkcję nowego przedstawienia. Stąd też